The evil that you move against is the Dark Lord of Terror, known to mortal men as Diablo.
Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Xazax. Jak dobrze jest być fanem Diablo w tych czasach. <clears throat> No oczywiście, jeżeli wszystko wyjdzie dobrze. BlizzCon, który odbył się w piątek w nocy, przyniósł nam świetne informacje, mianowicie nowa klasa do Diablo 4, Łotrzyca, która zapowiada się spoko, ogólnie i gra zapowiada się również spoko. Diablo Immortal coraz bliżej, no i zapowiedzieli taki prequel do Diablo Immortal. <laughs> Nie, żartuję. Oczywiście zapowiedzieli Diablo 2 Resurrected. Moi kochani, to nie będzie film teraz, w którym będę mówił wszystko o tych wszystkich rzeczach, tylko chciałem was tak po prostu żyję po tym BlizzConie, tak? Zaraz po BlizzConie miałem imprezę tutaj z chłopakami z gildii, to też dlatego nie miałem czasu za bardzo nic nagrać. Teraz chciałbym wam po prostu powiedzieć to, co wszyscy już i tak wiedzą, że się mega jaram i mega cieszę na te Diablo 2 Resurrected. I wiem, że część z was powie, tak, oni popsuli Reforge'a, coś, czego się nie dało popsuć. <laughs> Warcrafta 3, sam tak mówiłem, że nie dało się tego spierdzielić, ale jednak to zrobili. W tym przypadku, dlaczego mimo wszystko się jaram? Dlatego, że tutaj jest podpięta pod to inna firma. Nie robi tego Blizzard, nie robi tego firma, która robiła Reforge'a, bo Reforge'a robiła, czy pomagała Blizzardowi zrobić firma Lemon Tree. Tutaj mamy Vicarious Visions, którzy mają za sobą same sukcesy i ogólnie ich podejście do sprawy jest bardzo mi się podoba, mi osobiście. Ale rzućmy sobie okiem, co my tu mamy na tej stronce. Moi drodzy, to jest stronka Diablo 2 Resurrection. Gra ukaże się tego roku jeszcze. Można się już zapisać do beta testów. Mamy tutaj zwiastun, bla bla bla. No, gierka wygląda przecudownie. Ogólnie ich podejście do zremasterowania tego było takie, żeby zrobić to po prostu na nowo, ale trzymać się oryginału, czyli technicznie gra działa praktycznie tak samo jak poprzedniczka, to znaczy wszystko opiera się o 25-klatkowy zegar, wszystkie animacje i tak dalej, ale po prostu są... Gra działa tak, jakby jest nakładką na starą grę, działa na tej to zasadzie. I moi drodzy, Mrok został zachowany, bo tego się troszeczkę bałem i też na niektórych screenach to widać, ale oglądałem wywiad. <clears throat> Chodzi o to, że niektóre sceny, które mają być jaśniejsze, zrobili jaśniejsze, żeby było fajnie widać wszystko. Na przykład kuźnia jest rozświetlona bardziej, jak to kuźnia powinna wyglądać mniej więcej, nie musi być tak aż takiego mroku, ale niektóre miejsca są, gdzie jest naprawdę ciemniej, na przykład właśnie tutaj w tych kanałach. Gierka wygląda przecudownie. Redesign, że tak powiem, niektórych rzeczy jest cudny. Wszystko wygląda tak, jak wyglądać powinno. Zabójczyni wygląda pięknie. <laughs> Nekromanta to taki trochę Geralt po miesiącu w Polsce. Barbarzyńca trochę dziwnie mi wygląda. Nie wiem dlaczego. Może dlatego, że nie widać z tyłu, że ma ten kucyk na tych tej screenach. Paladyn. Zastanawiam się, czy w oryginalnym designie on miał afro, czy był łysy, bo mi się wydawało, że był łysy, ale tak jak mówił gościu, który jest głównym jakby dyrektorem tego projektu, wszystkie takie rzeczy oni zaczerpnęli z oryginalnych koncept artów z Diablo 2. No, wszystko mi się tu naprawdę mega, mega podoba. No, gierka wygląda cudnie, co tu dużo gadać. Mi się po prostu... No i oczywiście cross-platform, znaczy niekoniecznie cross-platform, ale cross-progression, coś takiego. To działa na takiej zasadzie, że mając postać na PC-cie, kupimy sobie grę na PlayStation, to możemy sobie tą postacią grać. Ale nie możemy grać jakby ja z PlayStation z kolegą z PC. Nie pamiętam, jak on się tam do tego odnieśli, ale chyba nie można grać. Odświeżone rankingi, moi drodzy, przeprojektowany interfejs, czyli mamy więcej możliwości, mamy więcej informacji o naszej postaci, nie musimy liczyć i zgadywać, porównywarki przedmiotów i tak dalej. Skrytka wspólna dla wszystkich oraz większa skrytka, to jest dosyć spoko. Wszystko przeprojektowane łącznie z cinematikami, muzyką i tak dalej, znaczy przeprojektowane, zrobione na nowo. No zobaczcie, jak te itemy wyglądają, mi się to tak podoba, po prostu ja mam ciary, <laughs> jak to oglądam. Nawet runy mi się podobają i miksturki też mi się podobają. Miksturki wyglądają pięknie, jak w Diablo 1 mi przypominają właśnie, te z Diablo 1. No wygląda to po prostu przepięknie. Jest jedna rzecz, której się boję, niestety.
The evil that you move against is the Dark Lord of Terror, known to mortal men as
Boję się, moi drodzy, że na nowo zostanie nagrany dubbing i na pewno i wątpię, żeby doścignął oryginałowi starego dubbingu naszego. Moim zdaniem dubbing w Diablo 2 to jest najlepszy dubbing, jaki kiedykolwiek powstał i ogólnie polonizacja Diablo 2 to jest najlepsze przełożenie na polski język gry. A I moim zdaniem również, i wielu innych zresztą, oryginalnie brzmi ona lepiej niż, znaczy ten nasz dubbing brzmi lepiej niż oryginał. Jak posłuchamy filmów, czy poglądamy, to oryginał brzmi <laughs> gorzej. Myśmy zrobili to, chłopaki od nas zrobili to lepiej, chłopaki. No oczywiście, no tam ekipa polonizująca to i podkładająca głosy jest po prostu to perfekcyjne. No przy Lord of Destruction jest troszeczkę gorzej niestety, ale nadal jest mega. Nadal jest mega. Cóż. No i mamy oczywiście małego tutaj easter egga w postaci diamenciku. Moi drodzy, jaram się. Grę zobaczymy jeszcze w tym roku. To jest najlepsze. Grę zobaczymy jeszcze w tym roku. Będę pisał do Blizzarda, żeby mi do jakichś beta testów wrzucili. To będę wam robił filmy, pokazywał, jak to wszystko wygląda. I naprawdę mega, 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 mega się jaram. Oczekiwanie na te Diablo 4 będzie o wiele słodsze. Nawet zagram w tego Immortala później. Jakiś emulator się ogarnie i będę se grał na PC. A co, kurde. Generalnie no, gierka wygląda przecudnie. Niektóre animacje tak troszeczkę dziwnie wyglądają, ale nadal jest mega moim zdaniem. Po prostu jak na to patrzę, to to jest jak gra marzeń. Czy to Blizzard spieprzy? Nie sądzę, żeby spieprzyli to tak, żebym się nie jarał. O kurde, tu jest krew w tej fontannie. God damn it, to wygląda lepiej, kurde, niż oryginał. Mroczniej. Znaczy, jaśniejsza jest scena, no bo jest pełno ognia wszędzie faktycznie. Ale nie no, jaram się jak Anakin w Zemście Sithów, moi drodzy. Cóż, oczekujcie na dniach filmów, bo będę napierdzielał teraz ostro filmami. Każdy z tematów osobno, Diablo 3, przepraszam, Diablo 4, bla, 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 co tam dodali, co tam ten, bo oglądałem te wszystkie panele, zrobiłem notatki, ale filmy dopiero będę wypuszczał w przeciągu tygodnia. No i też trzeba jeszcze streamować, a wiadomo, jak jestem podjarany jak cholera, to streamujemy Diablo 2 i jedziemy, bo trzeba będzie w ogóle te Diablo 2 całe przestudiować, żeby już się przygotować na tego Resurrecta. <laughs> Tak więc, moi kochani, dzięki wam wielkie za uwagę. Trochę wam czasu zająłem i cóż, widzimy się w następnym filmie. Na streamie jutro się widzimy, od tego trzeba zacząć. Moi kochani, jeżeli chcecie zobaczyć cały stream z BlizzConu, to tak jak obiecywałem, wszystkie zapisy streamów to jest feature dla wspierających. Kosztuje to 4 zł, tak więc 4,99, przepraszam. Tak więc nie jest to jakoś mega dużo, a ci ludzie, którzy chcą mnie wspierać finansowo, no mają taki bonus po prostu za takie wsparcie. Tak więc polecam kliknąć wesprzyj i zobaczyć, co tam można wybrać, że tak powiem. Dzięki za uwagę. Widzimy się w poniedziałek na streamie, widzimy się w poniedziałek na filmie. No cóż, trzeba wziąć się do pracy i pomimo tego, że mam mega mało czasu, to będziemy wałować temat Diablo teraz masakrycznie. Będę musiał anulować suba do WoWa, tak by the way chyba.
Do następnego. Pa, pa.